Witam na moim kanale Tarot Moimi Oczami. Kochani, witam Was bardzo serdecznie i cieplutko i zapraszam do czytania na luty dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Witam wszystkie zodiakalne skorpiony. Kochani, ale pamiętajmy, że to czytanie na luty będzie czytaniem kolektywnym, ogólnym, więc no nie z każdym będzie rezonować. Weź na tyle, na ile poczujesz tutaj bliskość z tą energią. Za pośrednictwem jednej karty tutaj z, od mistrzów duchowych zobaczymy sobie, jakie będzie przesłanie tutaj. Być może będzie tutaj ważne dla Was to przesłanie na luty. Więc zobaczmy zatem, ja Wam też z książeczki odczytam, jak tutaj będzie brzmiało to przesłanie z jednej karty. Pozytywne zmiany, kochani. Przepiękna karta, pozytywne zmiany, Paravati. Już Wam tutaj odczytam. Może tutaj najpierw tak położymy. Pozytywne zmiany. I zobaczmy, co tutaj mistrzowie duchowi, hmm, oni będą chcieli przekazać w tej karcie dla zodiakalnych skorpionów. A więc posłuchajcie Państwo. Twoje upodobania i uprzedzenia zmieniły się. Rozwiązałeś również sprawy, które Cię kiedyś interesowały. Ten pozytywny rozwój wydarzeń sygnalizuje Twój rozwój duchowy. Niektóre z tych sytuacji są szczęściem w nieszczęściu, jako że popychają Cię do wprowadzenia koniecznych pozytywnych zmian. Możesz czuć się wypchnięty ze swojego azylu, ponieważ wiele dziedzin Twojego życia zmienia się i przemieszcza. Pamiętaj jednak, że wszechświat zawsze jest gotowy wesprzeć Twoje prośby. Ruszaj i ciesz się swoją podróżą, ponieważ wszystko dzieje się dla Twojego dobra. Dodatkowe znaczenie karty: przestań odkładać wszystko na ostatnią chwilę i przezwyciężaj perfekcjonizm. Podziel wielkie zadania na małe kroczki i rób je spokojnie jeden za drugim. Ponieważ Paravati jest boginią gór, karta może oznaczać wyjazd lub przeprowadzkę w góry. Zmodernizuj swój rozkład zajęć tak, abyś mógł regularnie poświęcać czas własnym priorytetom. Bądź asertywny w mówieniu nie wszystkiemu, co może Cię odwieść od realizacji Twych zamierzeń. A więc dla zodiakalnych skorpionów luty dwa tysiące dwudziestego czwartego roku niesie pozytywne zmiany.
Ale zobaczmy, kochani, kartami tutaj, za pośrednictwem tutaj krzyża celtyckiego, w jakiej tutaj będziecie energii. Zobaczymy, co Wam będzie pomagało bądź przeszkadzało, co odeszło do przeszłości, co ta, co ta przeszłość, jaki ona może mieć jeszcze wpływ, co w głowie, jakie nastawienie Wasze, przyszłość, otoczenie, obawy, nadzieje i tak dalej. Więc zobaczmy zatem, co dla skorpionów na luty dwa tysiące dwudziestego czwartego roku karty chcą powiedzieć. Zobaczmy zatem, jakie tutaj pokażą się karty, w jakiej będziecie energii. Popatrzmy. Karta pierścienia to jest partnerstwo, to są związki, ale to są też umowy, jeżeli chodzi o pracę, ale też i zaangażowanie. Nie sugerujmy się jedną kartą i zobaczmy, czy chodzi tutaj o Waszą sferę zawodową, czy o związki, o podjęcie pewnych, pewnych tutaj działań. Zobaczmy, jaka tutaj karta się położy. Karta koniczyny, szczęścia. Tutaj wydaje mi się, że tak jakby zodiakalne mm, skorpiony liczyły na jakieś szczęście. Pamiętajmy, że jest to czytanie ogólne i tutaj musicie sobie dopasować, czy chcecie tutaj mm, tą energię odebrać w sferze zawodowej, czy w tych związkach prywatnych, intymnych, prawda? To tu już musicie sobie poukładać te puzzle. Ale zapewne liczycie w lutym na jakieś szczęście, na sukces, na, na nadzieję. Wiążecie może z kimś tutaj ogromne nadzieje. Zobaczmy, jak będziecie szli w tym czasie, jak będziecie się kierować, jaka tutaj karta się pokazuje. Kochani, karta wieży. Tutaj są wszelkiego rodzaju, powiedziałabym, cały właściwie ten bieg życia, bo tutaj są instytucje, to są sprawy urzędowe, tu są budowle, budynki, prawda? Ale tak jakbyście chcieli pokazać swoją postawą, że wciąż jesteście w czymś niewzruszeni. Być może będziecie coś załatwiać, będziecie chcieli coś ogarnąć w tym czasie. No to wydaje mi się, że, że w, Nie wiem, może niektóre zodiakalne skorpiony mogą e, zawierać związki małżeńskie, może tutaj będą liczyły w tym czasie na, na coś takiego. Może umowy, czy związane z, z pracą, czy z kupnem jakiejś nieruchomości. Też tutaj takie możliwości mogą być, ale zobaczmy, co w głowie skorpion będzie miał w tym czasie, to co będzie właśnie nadchodziło, zbliżało się. Kobieta. Wydaje mi się, że jeżeli dla mężczyzn nie jest to tutaj energia żeńska, kobieta, czyli partnerka, mm, kochanka, być może to jest bliska przy-, przyjaciółka, <clears throat> to może tutaj wła-, właśnie macie mm, w głowie tą, tą kobietę, albo wy, kobiety, myślicie o sposób, myślicie o sobie w sposób taki, że chciałybyście coś zalegalizować, coś podpisać. Tutaj też liczycie <clears throat> jak gdyby na to szczęście, prawda? I ta nadzieja Was tutaj nie opuszcza, ale też będziecie się kierować intuicją. Odnoszę takie, takie wrażenie, wy zodiakalne skorpiony, czego by to nie dotyczyło. Zobaczmy, co odeszło do przeszłości, a co jeszcze może mieć wpływ na Was. Dom, sprawy domu, bezpieczeństwo, stabilność, ale to są, kochani, owocne projekty, może które właśnie tutaj mieliście wcześniej w swoich zamysłach, w swoich tutaj planach, czyli ta karta, ta karta domu, ona tutaj na przeszłości, czyli jak gdyby ta stabilność, to bezpieczeństwo, ale tak jak powiedziałam, coś może być z nieruchomościami związane. Ja mówię ogólnie, kochani, ale Wy tutaj musicie już sobie pod siebie dopasować. Karta domu to jest karta rodziny, karta spokoju, karta nieruchomości, prawda? To są, tak jak powiedziałam, owocne projekty, a tutaj tak jakbyście na coś, na coś liczyli, prawda? Coś byście chcieli, coś byście chcieli zrealizować. Takie odnoszę tutaj mm, wrażenie, kochani. Co na przyszłość dla zodiakalnych skorpionów? Co w tej przyszłości? Klucz, no właśnie.
Wydaje mi się, że chcecie osiągnąć sukces w jakiejś dziedzinie. Być może chodzi tutaj o pracę, o stworzenie pewnych projektów właśnie i tutaj będziecie szukać pewnych wskazówek. To jest też pokonywanie, pokonywanie pewnych trudności i tu liczycie na, na szczęście. Tutaj ta karta koniczyny, ona się pokazała, że jednak z wielką nadzieją no, nie będziecie się poddawać, ale to są sprawy karmiczne. Wydaje mi się, że będziecie mieli ten klucz w swoich w rękach i tutaj no, wiele możecie osiągnąć, jak wy będziecie w całej tej energii w tym czasie lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Kochani, karta lisa. Karta lisa to jest przebiegłość. <clears throat> To jest człowiek, który jest też ostrożny. Lis poluje, prawda? Ale obyście nie działali w sposób podstępny względem innych ludzi, prawda? Być może będziecie w pewnych sytuacjach chcieli pokazać, znaczy nie poka-, tylko ukryć swoją prawdziwą twarz i możecie tutaj zakładać maski. Ale kochani, to są też intrygi, to są zdrady. Uważajcie, bo wasze odczucia takowe mogą też być, że mogą się pojawiać właśnie ludzie, którzy mogą mieć na was niekorzystny wpływ. <clears throat> Zobaczmy, co idzie z otoczenia. Jaka tutaj karta się pokaże. Chmury, no właśnie, zawirowania, myśli, obawy, a jednak pewien niepokój, trudności ze zrozumieniem, jak gdyby, czy to otoczenia, to co będzie szło od innych, brak jasności. Tu mogą być ukryte sprawy. Tu będziecie potrzebowali jak gdyby jasności umysłu i dlatego będziecie obierać taką postawę tego, tego lisa, tej ostrożności. Może będziecie wyczuwali w każdej sytuacji oszustwa, czy jakieś błędy, błędy w działaniu, czy może tutaj też związków intymnych mogą dotyczyć zdrad, Też, też coś tutaj takiego, takiego może się wydarzać. Jeżeli dla mężczyzn to myślicie o pewnej kobiecie, że może no, zdradza Was, że jest podstępną kobietą, albo jeżeli tutaj jesteście kobietą, to myślicie tutaj, że ktoś Was może w taki sposób manipulować, prawda? I tu będziecie ostrożne, będziecie tutaj raczej badać pewne sytuacje, tam gdzie będziecie mieć do czynienia z daną sytuacją, z daną osobą, to będziecie tutaj już raczej mieć się na baczności. Zobaczmy teraz Wasze nadzieje na luty. Karta serca. Czyli tutaj pokazują się uczucia, emocje. Być może bardziej tutaj karty pokazują nacisk na romans, sprawy, sprawy te, te partnerskie, sprawy sercowe. Ale wydaje mi się, że, że pozytywne zmiany idą do Ciebie, bo na, przyszło, na przyszłości masz kartę, kartę klucza, czyli tutaj też jest karta romansu. To jest karma, może masz coś do przepracowania z kimś, tak tutaj te karty pokazują. Ale kochani, będziemy też dopytywać jeszcze kartami tarota. To nam zawęzi tutaj temat, czego to może dotyczyć. Wasze obawy na luty, przeszkody, karta góry, to są opóźnienia, to są blokady. Ale to są też właśnie wrogowie, którzy, którzy rzucają nam kłody pod nogi i być może tutaj no, mogą pojawiać się jakieś, jakieś opóźnienia, prawda, w pewnych waszych działaniach, w pewnych waszych zamiarach. Zobaczmy, jak będziecie wychodzić z miesiąca lutego, jaka tutaj pokaże się karta. Karta bukietu. Bardzo karta pozytywna, jak najbardziej, jeżeli ta karta w rozkładzie się pokazuje, są to pozytywne zmiany. Dostaniecie od losu jakąś niespodziankę. To jest szczęście, miłość, to jest uzdrowienie. Co by się nie działo, kochani, macie końcową kartę pozytywną, także te pozytywne zmiany szykują Wam się jak, jak najbardziej w lutym. Tak jak powiedziałam, czego by to nie dotyczyło. Ty tutaj, wydaje mi się, że niektóre z tych sytuacji są jak gdyby szczęściem w, w nieszczęściu. Może będziesz coś takiego, wpadniesz w taką, w taką energię, ale spadniesz na cztery, na cztery łapy. Być może przestań odkładać wszystko na ostatnią chwilę i przezwyciężaj perfekcjonizm. Może nie bądź taki w, taka w tej, w tej karcie lisa, prawda, że dopracowywać wszystko, tutaj analizować, badać. Ale powiedziałabym, że robisz, robisz postępy. Ruszaj i ciesz się swoją podróżą, ponieważ wszystko dzieje się dla Twojego dobra jak najbardziej. Zobaczmy teraz tutaj, dopytajmy, o co tutaj chodzi, ten pierścień kartami Tarota, w jakiej Ty jesteś, będziesz tej energii. O co tutaj chodzi? Zobaczmy tutaj jedna karta, jaka się pokaże. Karta sprawiedliwości. Być może będziesz chciał, chciała podejść sprawiedliwie do pewnych sytuacji, ale to jest też finalizacja pewnych, pewnych spraw, wzięcie za i przeciw, ile dobrego i ile złego. To są też sprawy urzędowe. To jest też, kochani, na, powiedziałabym, karta małżeństwa. Być może też tutaj, ale też i wszelkich umów. Jakby nie było, małżeństwo, zawieramy tutaj umowy, podpisujemy dokumenty, prawda? Zobaczmy tutaj ta karta wieży. Czy są to instytucje, czy ty patrzysz na kogoś z góry, czy ty pokazujesz się od tej strony, spójrz, jestem, trwam, nie poddam się, czy tutaj chcesz pewnej, pewnej ochrony dla siebie. Rycerz kielichów. Będziesz podążał za swoimi marzeniami, tutaj dużo, dużo emocji, będziesz zmierzał, zmierzała do celu. Tą kobietę zobaczmy w głowie. Judgment, karta sądu Bożego. No tutaj trzeba jakiś problem rozwiązać, bo te chmury, one takowy niosą. To są pewne obawy, niepokój, może tutaj jest danie drugiej szansy komuś czy sobie. Zobaczmy ten dom na przyszłości. Tutaj, o co tutaj chodzi? As kielichów. Piękna karta. Uczucia, emocje, szczęście, miłość, zadowolenie, być może powtórne mm, danie sobie tej, tej szansy, albo może dużo emocji też związanych, kochani, z pewnymi projektami, z pewnymi uroczystościami. Może właśnie to, co na przeszłości teraz ma oddźwięk w teraźniejszości, w tym, w tym lutym, prawda, że podjęliście pewną decyzję o wejściu w związek małżeński, za-, zawarcia tutaj tego, tego związku. Zobaczmy tego lisa, o co tutaj chodzi. No właśnie, trójka kielichów. Uważajcie na otoczenie. Być może ktoś jest w otoczeniu, ktoś, kto może być dla Was nieszczery. Albo może Wy poprzez swoje pewne, pewne działania, no niestety musicie ukrywać pewne, pewne rzeczy. Zobaczmy te chmury, to co z otoczenia idzie. Królowa mieczy. No właśnie, boicie się tutaj, kochani, powiedziałabym, Królowa mieczy, to co z otoczenia idzie. Nie widać tych kart, może tak zrobimy. E, jak gdyby boicie się osądu, oceny, bo tutaj też jest kobieta w waszej głowie, czyli pewnych rozliczeń, jakiegoś chłodu, jakiegoś takiego no, nieporozumienia z tą, z tą kobietą. Ale zobaczmy tutaj wasze nadzieje, ta karta serca, jaka tutaj karta się pokaże, siódemka kielichów. Hmm. No mogą być pewne, pewne iluzje tutaj, czy z waszej strony, czy możliwość wyborów, prawda? To jest karta iluzoryczna, to są fantazje, to są marzenia, to jest takie jak gdyby rozmydlenie też obrazu i niemożność zebrania e, tych myśli w jedną, w jedną myśl. Wasze obawy w tej górze, zobaczmy. Trójka pentakli. Czy się dogadacie, czy będzie współpraca, czy potraficie działać razem, czy to chodzi o sferę zawodową, czy o partnerstwo, bo pamiętajmy, że to czytanie jest ogólne. Bierzcie, dopasowujcie sobie pod siebie tutaj to, to czytanie. Być może tutaj coś, coś takiego jest, czy dacie radę, czy, czy, czy tutaj będzie ta kooperacja, ta, ta współpraca. Tutaj może będzie brakować jakiegoś elementu w tym, w tym czasie, ale wydaje mi się, że, że dogadacie się, że pokonacie. Zobaczmy ten bukiet. Karta Księżyca. Hmm.
To jest energia żeńska. Być może ktoś spod znaku raka będzie miał ogromny wpływ tutaj na wasze działania. Może możecie się też czegoś obawiać, a może jeszcze nie do końca. Ja sobie jeszcze tutaj dociągnę jedną kartę na ten księżyc. Jakieś lęki, jednak jakieś lęki, obawy, obawy będą, ponieważ tutaj ta siódemka na waszych obawach z, z emocjami, prawda? No też tutaj może się dziać. Karta cesarzowej. Karta cesarzowa to jest e, przepych, dobrobyt, sukces, projekty, zamożność, udane interesy. To jest e, żona, to jest e, kochanka też. <clears throat> Może tutaj, kochani, liczycie na osiągnięcie czegoś, że będziecie się z czymś zmagać. Może komuś nie będą podobały się wasze działania, to co macie w planach. Tak jak powiedziałam, zawarcie związku małżeńskiego, może jakaś kobieta będzie się przeciwstawiać, może nie będzie chciała, żebyście weszli w rodzinę, w jej rodzinę. Coś takiego tutaj, tutaj widzę, prawda? Może tutaj pewne projekty, jeśli chodzi o tą sferę zawodową, też coś takiego może być. Uważajcie na ludzi, którzy nie są szczerzy, którzy, tak jak powiedziałam, mogą kłaść Wam kłody pod nogi, żeby pewien projekt Wam się no, nie udał. Sytuacji historii może być masę, ponieważ nie jest to spersonalizowane czytanie, więc ja mówię tutaj ogólnie, kochani, ale liczycie na osiągnięcie sukcesu, na, na jakąś tutaj nadzieję, na szczęście, kochani. Ale macie już podgląd na to, co będzie się wydarzało w lutym dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Możecie przeciwstawić się pewnym niekorzystnym sytuacjom dla Was i działaniom, które będą szły w Waszą stronę od innych ludzi. Dziękuję pięknie, pozdrawiam serdecznie. Zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj, jeżeli jeszcze tego nie zrobiłaś, nie zrobiłeś. Dziękuję pięknie za poświęcony czas. Pozdrawiam serdecznie i do kolejnego usłyszenia.